W nocy z 23 na 24 lutego 1943 roku 2000 niemieckich policjantów otoczyło ciasnym pierścieniem wieś Paulinów. Ukrywającym się tam Żydom pomagało wielu Polaków. Aż 11 z nich zostało zamordowanych w wielkiej obławie. Kawałek chleba oddany potrzebującym. Tyle wystarczyło, żeby być rozstrzelanym. Dziś przybliżymy ich historię. 23 września 1942 roku zaczęto likwidację getta w Sterdyni, w którym przebywało około 1000 osób. Niemcy zamordowali 359 Żydów. Pozostałych wywieziono do obozu zagłady w Treblince. Części mieszkańców getta udało się zbiec w trakcie jego likwidacji. Schronienia szukali w pobliskim lesie oraz oddalonym o kilka kilometrów Paulinowie. Mieszkańcy wioski zdawali sobie sprawę, jak wielkie grozi im niebezpieczeństwo. Pomimo tego nie mogli odmówić pomocy potrzebującym. Wielu z nich zapewniało schronienie lub żywność uciekinierom. Ryzykowali przy tym życiem swoim oraz najbliższych. Część Żydów spędzała noce w budynkach dworskich, do których wpuszczał ich stajenny, Franciszek Kierylak. W celu identyfikacji osób pomagających ocalałym, Niemcy wykorzystali mężczyznę podającego się za zbiega z transportu do Treblinki, który zdołał dołączyć do ukrywających się Żydów. Obserwował i notował, kto udziela pomocy. W nocy z 23 na 24 lutego 1943 roku folwark i wieś Paulinów zostały otoczone ciasnym pierścieniem przez około 2000 żołnierzy i policjantów. Linia obławy wynosiła 10 kilometrów, a wojskowych dzieliło zaledwie kilkanaście kroków. Oddział SS z udziałem prowokatora rozpoczął rewizję w każdym domu. Pomimo tego, że był ubrany w niemiecki mundur, mieszkańcom udało się go rozpoznać. Jedną z pierwszych ofiar był wcześniej wspomniany stajenny Franciszek Kierylak. Następnie w progu własnego domu zabito Ewę i Józefa Kotowskich. Ich córka Stanisława, która była świadkiem egzekucji, i syn Czesław cudem uniknęli śmierci. Starszy syn, Stanisław, został niestety rozpoznany i wraz z czterema innymi zatrzymanymi zastrzelono go w pobliskim lesie. Na terenie cegielni Niemcy zamordowali Franciszka Augustyniaka, Jana Siwińskiego i Aleksandrę Wiktorzak. Podczas obławy zginęło także dwóch niemieckich żołnierzy. Byli ofiarami strzelaniny, która omyłkowo wywiązała się pomiędzy Niemcami nacierającymi z przeciwnych stron.
Zamordowanych Polaków pogrzebano w lesie, nieopodal drogi. Po wojnie rodziny ofiar ekshumowały ciała i pochowały je na okolicznych cmentarzach. W trakcie obławy zabito łącznie 11 Polaków. Przypominamy o nich w ramach projektu Zawołani po imieniu. Jeśli zainteresował Cię ten materiał i chciałbyś poznać więcej historii zawołanych po imieniu, pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie.